Jestem z panem Krzysztofem Fortuną, jednym z uczestników dzisiejszej konferencji podczas przerwy kawowej przed salą z wykładami. Proszę mi powiedzieć, jak się panu podoba?
No jest jak zawsze fantastycznie, co roku coraz lepiej i, i, i naprawdę nie można nic tej imprezie zarzucić. Byłem na wielu imprezach w Polsce, spotkaniach, chodzi mi o spotkania opiekunów pracowni informatycznych i naprawdę jest rewelacyjny w Kołobrzegu.
Rozumiem, że w przyszłych latach również pan planuje tutaj przybyć.
Będę zawsze i o, o jeden dzień dłużej.
A y, co do tych wykładów, czy czekał pan na jakieś szczególnie? Czy która, któreś zagadnienie pana szczególnie zainteresowało?
Tak, w związku z tym, że wprowadziliśmy od września dziennik elektroniczny do nas, bardzo mnie interesowały aspekty prawne pozbycia się dziennika papierowego i czekałem na ten wykład tutaj Jacka Kawałka, żeby nam opowiedział, jak z tym dziennikiem walczyć i, i jak pozbyć się papierowego. Także
A podpisał pan już petycję?
oczywiście petycja podpisana już dawno, różowym piórkiem podpisana, tak, oczywiście.
Różowym piórkiem. To cieszę się i życzę panu dobrej zabawy. Oczywiście dzisiaj wieczorem jakieś plany są integracyjne?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Jak, jak co roku.
Jak co roku.
To życzę miłej zabawy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.